Witam. Dzisiaj mamy Renault Clio 2. Do wymiany posiadamy siłownik centralnego zamka. Tak wygląda już nowy. Ale w tym celu musimy zdemontować i wyciągnąć zamek, zdemontować całą boczną tapicerkę. W tym celu musimy na początku zdjąć maskownicę głośnika, odpiąć elektryczne szyby i rozpiąć głośnik. Proszę bardzo. Następnie odkręcamy powoli wszystkie śruby mocujące tapicerkę drzwi. Tutaj pod zaślepką również jest śruba, jak i trzy śruby typu Torx 15 na dole drzwi. Po wykręceniu wszystkich śrub mocujących kolejną rzeczą jest demontaż naszej klamki. Po zdemontowaniu klamki następnie usuwamy osłonę od lusterka. Proszę bardzo, trzyma się nasza osłona od regulacji lusterka na takich trzech wciskach, na żadnych śrubach. Nasza tapicerka trzyma się na takiej masie gumowo uszczelniającej, jak również na kołeczkach. W celu zdjęcia już całej tapicerki należy ciągnąć powoli od spodu ostrożnie, lecz z delikatną siłą. Proszę bardzo, tak wyglądają drzwi po zdjęciu tapicerki.
To jest ta nasza guma uszczelniająca. Ona jest cały czas miękka, świeża. Możemy sobie łapki nią troszkę pobrudzić. Następnie będziemy się przymierzać do demontażu naszego zamka. Proszę bardzo. W tym celu szyba musi być podniesiona. Zaraz ją podniesiemy. Do odkręcenia zamka używamy klucza typu Torx 30. Do wyciągnięcia zamka musimy jeszcze wypiąć sobie drucik od dzyndzelka otwierania drzwi, jak również o ten oto połączony z klamką zewnętrzną. Celem ułatwienia sobie wyciągnięcia zamka wraz z obudową odkręcamy sobie osłonę zamka, również tutaj i tu. Chodzi sobie elegancko. I przystępujemy do wyciągnięcia zameczka z miejsca, w którym się znajduje. Jest on jeszcze połączony z naszym zamkiem. O tam. Takim wciskiem. Po wyciągnięciu zamka delikatnie. Tutaj na dole mamy jeszcze oczywiście kostkę od centralnego zamka zasilania, od całego siłowniczka. My sobie ją rozpinamy. Proszę bardzo, to jest nasz siłowniczek, cały zamek, a siłownik jest schowany tutaj w środku pod osłoną.
W celu całkowitego wyciągnięcia odczepiłem osłonę, całkowicie jej nie ściągam. Mianowicie tutaj muszę odbezpieczyć uchwyt. Tutaj mamy połączony siłownik wraz z drucikiem do otwierania od środka i kluczykiem ósemeczką jest przytwierdzony siłowniczek do całego korpusu zamka. Po wymianie naszego siłownika i skręceniu go sprawdzamy, czy działa poprawnie. W tym celu musimy wcisnąć nasz zamek, zabezpieczyć go, żeby odczytywał, że drzwi są zamknięte.